Witaj na tester produktu. Pokażę Ci dzisiaj kolejny produkt z firmy Schedpol. Jest to tak zwany brodzik podpłytkowy 90 na 100. Grubość 5 cm i tak dalej. Chodzi o co? Dlaczego Wam to pokazuję? Bo ciekawa rzecz. Chodzi o odpływ liniowy, taki kopertowy, bo są różne. Kopertowy to jest już dla mnie taki tak zwany najzwyklejszy z płytek. Dalej w miarę ładny, najbardziej opcjonalny spływ tej wody jest i bezpieczny moim zdaniem. Oczywiście są też różne, więc w tym wypadku będzie kopertowy. I dlaczego Wam to pokazuję? Oczywiście już sobie to porozpakowywałem, nie będę Wam składał tego z powrotem, dlatego, bo już syfon mam zamontowany. Ale tak wygląda. Ktoś powie, po co coś takiego kupywać? I powiem szczerze, że w którymś momencie i mnie przez myśl takie słowa trochę przeszły. Patrzcie, jak to wygląda. Widzicie to uskoki? Takie coś się robiło zawsze z wylewki, tak? Wykuwało się dane miejsce, gdzie ma być ten odpływ liniowy zrobiony kopertowy czy inny. I potem robiło się z betonu właśnie takie zejścia, tak? Tu już mamy całość. I ktoś powie, po co coś takiego kupywać, wystarczy wykuć, betonem zrobić, finito, bajka i w ogóle. No ale tu chodzi o coś innego. Zwróćcie uwagę, ten, który już ma taki odpływ liniowy, jest mu bardzo zawsze zimno w nogi. Tak, zimno jest w nogi i w tym wypadku mamy tutaj styropian, a jak już wiecie, styropian zawsze jakby oddaje takie poczucie ciepła. Więc w tym wypadku po prostu za to płacimy. Tak, za to płacimy, bo wylewkę jakąś i tak będziemy musieć przed tym zrobić, zanim, czyli pod to, zanim zaczniemy to kleić. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy oczywiście większy otwór wycięty i bardzo, bardzo dobrze, bo deweloperzy różnie robią wypustki odpływów, takie surowe. Tutaj mamy coś, taki materiał jak w tych akrylowych brodzikach, takie wzmocnienie, bardzo dobrze. Tu już mamy w środku już tą aluminiową Tą syfon, jak to zną, no to tędy woda wam idzie do odpływu, tak? Tutaj mamy już tą coś jak taśmę, którą będziemy musieli tu gumę założyć. Również z tej strony jest. Nie wiem, no jest po prostu. Ja to będę kleił na kleju elastycznym, wcześniej oczywiście beton. No tak to wygląda. Fajna i ciekawa sprawa. Już powiedziałem wam, no mam rozpakowany, więc syfon już tu jest założony. Taki syfon jest. I wylewkę, tu już była dziura, ja tutaj wyrównałem w miarę, bo było za nisko. To jest wylewka, na tym później pójdzie na całości. Ma być to dokładnie sklejone na kleju elastycznym, dość mocnym. Jak wspomniałem, musimy przeczekać oczywiście, aż ten beton nam zwiąże, będzie mocny, odparuje. Później na to będziemy kleić nasz brodzik podpłytkowy. Ja to zrobię na kleju elastycznym i pamiętajmy, że musimy to wszystko zagumować włącznie z taśmami. Aha, jeszcze jedna rzecz. To jeszcze dokładają narożniki, tego nie pokazałem, bo to już wszystko sobie, tak jak wspomniałem, odpakowałem. Dwa narożniki. Tak, dość ciekawe. I jest trochę tej taśmy. Nie wiem dokładnie ile, ja to Wam powiem za chwilę przy montażu, bo ja już sobie dokupiłem też swoją, znaczy swoją dodatkowo, bo myślałem, że po prostu jej nie ma, jeszcze nie miałem tego w rękach. Więc pamiętajmy, że to musi być bardzo, bardzo dobrze też zabezpieczone przed wodą. A tu mamy resztę części syfonu. Tutaj mamy łączenie z naszym brodzikiem i tutaj ten wizualny, chromowany, bardzo ładny z firmy Viega, jakby zatyczka. I oczywiście jak zwykle no nie widzę tu więcej instrukcji jak tylko do syfonu. Tam nie było nic więcej. Tutaj jeszcze mamy foremkę, jakby ktoś miał problem. I tyle tego jest. Tutaj jeszcze mamy listwę, w tym wypadku akurat aluminiową, jak zwróciliście uwagę, nie ma boków. No taka jest akurat w tym wypadku. Ok, jak już widzicie, wszystko jest przygotowane, zagruntowane. Również grunt jest gumowy, czyli ta folia wpłynie. Ja sobie tutaj przymierzam brodzik. Oczywiście wcześniej trzeba to zrobić, ponieważ później będziemy mieć malutki problem.
Ok. No każdy, który wykonuje taką <laughs> pracę, wie, o czym tutaj mówię. Ok. Po sprawdzeniu, czy wszystko jest ok, czy wszystko pasuje, zakładamy klej elastyczny, najlepiej wysokoelastyczny, w moim przypadku ja tak wykonałem. Rozkładamy grzebieniem, tak jak producent o tym pisze. Ja tu sobie przyspieszyłem trzykrotnie, ponieważ to troszkę trwa. Również oczywiście nasz brodzik też będziemy tak samo równomiernie zakładać klej tym samym grzebieniem. W tym wypadku, jak dobrze pamiętam, tak zwaną ósemką, czyli 8 mm. Dobrze, trzeba to ładnie, naprawdę dobrze wyrównać, ponieważ tam, gdzie będziemy zakładać, jest również równo wyrównane. Jest równo po prostu wylewka położona i na to klej na grzebieniu. Tu obok, właśnie przy tym kółku, jak widzicie, trzeba uważać, żeby nie założyć kleju tam, gdzie będzie uszczelka, którą już tu widzicie, mam zamontowaną. Też trzeba o tym pamiętać, nie zapomnijcie tej uszczelki założyć, no bo nie jest łatwo później ją włożyć. Ona ma takie ranty, trzeba wsadzić je pod spód i na zewnątrz. Ok. Dobrze. I teraz powoli będziemy zakładać. Aha, właśnie. Ja sobie tutaj zawsze przy syfonie daję luz i zakładam pianką niskoprężną. I to jest bardzo ważne teraz, żeby... To jest oczywiście moja metoda, nie musi się z nią nikt zgadzać. Ja tak wykonuję i do dnia dzisiejszego no nie mam z tym problemu, a jeżeli by nawet coś było, jest lepiej tam poprawiać. Chodzi o to, żeby teraz, jeżeli ona jest świeża, trzeba właśnie to zrobić wszystko w tym samym czasie, czyli założyć nasz brodzik, ustawić równo, czyli dociągnąć właśnie naszymi dwoma śrubkami, które później zobaczycie, nasz syfon. I jak wszystko będzie prawidłowo ułożone, wszystko się zespoli razem i będzie trzymać w tej pozycji, w której ma być. Ok, zakładamy teraz nasz brodzik bardzo powoli, trzeba uważać. Równiutko. Ok. Zwróćcie uwagę, tak jak Wam pokazuję, tak to wykonuję. Tutaj był luz oczywiście wcześniej, w sensie tutaj widzicie około 10, 7 może centymetrów. No tak już po prostu było. Ok, tu jest wszystko równo, tak jak było wymierzone. Ja tutaj zauważyłem, że jeżeli dałem dwa razy klej na grzebieniu, no troszkę miałem wyżej. Ja tu troszeczkę musiałem docisnąć ten nasz brodzik. Zobaczycie za chwilkę. Po prostu na niego wszedłem, stanąłem i przesuwałem prawo, lewo, aż się dosunął.
Więc nic też z nim się nie stało, poza tym, że wgniecenia były tylko po moich jakby palcach, ale to nie zmienia faktu, nic nie niszczy, nic się nie dzieje, jest wszystko ok. O właśnie w tym wypadku, tak jak teraz widzicie. Wszystko się ładnie ułożyło, powyrównywałem, wyczyszczałem nadmiar kleju, jest ok. Taką wysokość chciałem, ponieważ na zewnątrz łazienki będzie parkiet na odpowiedniej wysokości, musi wszystko współgrać. Tutaj założyłem, widzicie, beton, on już jest tutaj wyschnięty, a za chwilkę będziemy jeszcze zakładać naszą folię w płynie. O, to są te śrubki, o których mówiłem, którym dociskałem. Jak zwrócicie uwagę, to już wszystko jest wyschnięte, na drugi dzień już to robię, a nie nagrałem wcześniej. Ja już to wszystko wcześniej dociągłem, ponieważ no nie można tak jak teraz robię, że nie widzieliście i ktoś pomyśli, że to teraz pierwszy raz zakładam. Nie, to już było wcześniej założone, tylko ja zdjąłem, nie chciałem tego brudzić. Założyłem teraz już na gotowo, dociągnąłem, wszystko dobrze, oczywiście z czuciem, żeby nie wyciągnąć tam mosiężnego wkładu z gwintem, który jest zespolony z plastikiem, właśnie z syfonem. Jak pamiętacie, pokazywałem Wam zaślepkę taką chromowaną z firmy Viega. No nie będziemy jej w ogóle tu używać. Ona po prostu jest w zestawie. No daje producent, może jest w zestawie i tyle. Ona zostaje, ona tu jest niepotrzebna, ponieważ tu idzie nam no, nasza listwa, na której w tym wypadku będą też położone sklejone flizy. Teraz jeszcze zanim położymy folię, oczywiście to też trzeba założyć, można, nie musimy, ja założyłem. Oczywiście trzeba zabezpieczyć tą rynienkę. Wcześniej oczywiście jeszcze sobie wyodkurzać, żebyśmy żadnych tych farfocli, śmieci różnych nie mieli połączonych z tą gumą. Chodzi o to, żeby nam było później łatwiej i lepiej kleić flizy. Żebyśmy nie mieli tam jakichś śmieci grubszych, o tam do nawet 3 mm. Ok, tu zakładam, zawsze to robię po prostu. No raz się zdarzyło, że gdzieś tam mi odeszła taśma i no ta guma jednak, czy folia w płynie, jak zwróciliście uwagę, nazywam ją guma w płynie, nie wiem dlaczego, ale ciągle tak nazywam. Znaczy ja wiem dlaczego, dla mnie po prostu to jest guma w płynie, a nie folia w płynie, no ale może tak po prostu lepiej brzmi, nie mam pojęcia, tak producent nazywa. Jak sami widzicie, ono nie ma nic wspólnego z wyglądem folii, a raczej z gumą. No ale folia w płynie, no to nazywa się folia w płynie. Ja nazywam guma, łatwiej. Ok, wszystko jest zabezpieczone. I teraz tak, jak zwrócicie uwagę, ja wykonuję to w ten sposób. Zakładam, czy smaruję gumą, widzicie, czy folią w płynie pierwsze właśnie te skosy, jak najgłębiej, tak. Po czym później robię Tak, oczywiście jak najgłębiej. Po czym założę tutaj narożniki, które też będę smarował w miarę jeszcze szybko, aż ta nasza tutaj folia, guma wpłynie, jest świeża, żeby nam to zespoliło razem. Właśnie zauważyłem, wiele ludzi nie smaruje albo ściany, albo na tych list, tej taśmy czy narożników. No ja robię to i to, później jeszcze dodatkowo na zewnątrz. Jak najwięcej to po prostu smaruję, jak najwięcej zabezpieczam tej gumy. I żeby nie było, nie piszcie mi, jakby komuś przyszło do głowy, że coś tu będzie odparzać. Nie ma takiej opcji. Chyba że macie jakąś nieznanej marki albo jakieś dziadostwo, tak, to i tą gumę, jakieś firmy, nie wiem, różne są. Kiedyś były takie, że nawet jedna warstwa położona takiej folii, no <laughs> odparzało, nie trzymało gumy. Ok. Tak jak wspomniałem, tak zrobiłem. Tutaj sobie wszystko układam, dociskam w tych rogach, żeby jak najgłębiej weszło, ponieważ jest problem później z przyciętą flizą, że jednak trzeba ją jeszcze dociąć, no bo się takie łuki robią na tych kątach. Zasmarowywuję na całości. Wszystko oczywiście postarałem się pokazać. Okay. Ok. Tutaj już wyschło, bo to jak pamiętam już na drugi dzień robiłem, więc tutaj znowu będę smarował ścianę, po czym będę smarował naszą taśmę. Od razu mogę wspomnieć, że wolę ten rodzaj taśmy, którą widzicie, nie z gumą, ponieważ już wielokrotnie widziałem, że ta, co ma siatki po bokach i gumę w środku, ona po prostu nie trzyma się. Nie trzyma w ogóle się z taką gumą, czy z tą folią w płynie. Po prostu jest, nie wiem, no po prostu, nie wiem, moim zdaniem, no ja nie polecam po prostu. Nie chcę za dużo powiedzieć, żeby ktoś tutaj coś nie pisał. No nie pasuje mi po prostu ta taśma. Tego typu taśmy moim zdaniem są najlepsze, są grubsze, fakt faktem, że są grubsze, ale one razem trzymają, można je dobrze ułożyć. Więc takie taśmy ja osobiście polecam. Oczywiście są one droższe 2 razy nawet z tego co pamiętam. No ale zaraz robimy remont raz na wiele lat, tak? Więc pasuje, żeby to, co będzie w środku, w ścianie, żeby to było naprawdę konkretnie zrobione z konkretnych produktów. Ok, tutaj wyrównuję całość, dociskam, później pędzlem zajeżdżam, wyrównuję.
Pamiętajmy, żeby nie oszczędzać z tą folią, z tą gumą w płynie, ponieważ jest to bardzo newralgiczne miejsce właśnie odnośnie wody. Tu mogą być różne mikropęknięcia, to są nowe budownictwa, więc różne rzeczy mogą się dziać. Dlatego ja zabezpieczam jak najmocniej, jak najlepiej. Oczywiście tutaj widzicie tylko jednorazowo, jak położyłem tą folię, tą gumę i trzeba, i to samo zrobiłem, podwójnie to robić. Minimum dwa razy to trzeba po prostu zrobić. Nie raz, tylko dwa razy. To jak z malowaniem. Za pierwszym razem nie wszystko Wam przykryje, za drugim już tak. Ok, tak to wygląda już na gotowo, po dwa razy malowane. W taki sposób. I mamy już efekt końcowy z wykorzystaniem naszego wspomnianego brodzika. Tak jak mówiłem, no mogłem tu oczywiście zrobić prezentację, wykonanie, ale testy zrobi sobie już zapewne klient, no przecież ja nie będę się tu kąpał. Co jedynie na pewno jest to 100% pewne, będzie cieplejsze tutaj. Oczywiście nie od razu, tylko po używaniu wody. Po prostu szybciej się nagrzeje płytka, bo poza płytką jest właśnie ten nasz brodzik wykonany ze styropianu, styroduru, z twardszego takiego materiału, odmiany styropianu. Nie ma po prostu od razu betonu, więc no, odbija nam ciepło. Z mojego oczywiście zrozumowania. <laughs> Każdy to rozumie inaczej i dlatego jest taki, a nie inny świat. Tak jak wspomniałem, no fajna alternatywa, jeśli chodzi o tak tradycyjnie wykonane te nasze odpływy, które ja wykonuję bardzo często z betonu. No ciekawe, no komentowanie zostawiam Wam. Ja to tak pół na pół na to zwracam uwagę, bo jak wiecie, u mnie musi być cena adekwatna do produktu. Zatem no mam troszkę mieszane uczucie, jeśli chodzi o kwestię finansową, ale o kwestię używania, no to naprawdę świetna, świetna sprawa. Moim zdaniem oczywiście, tak jak wspomniałem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy mieliście już z tym styczność. No tak to wygląda. Oczywiście to jest moje wykonanie. Wiadomo, jak ktoś wykona gorzej, ktoś wykona dobrze. Nie o to tu chodzi. Tu chodzi tylko i wyłącznie o pokazanie naszego wspomnianego brodzika i jaką tą funkcję spełnia. Ok, tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne odcinki serii Tester Produktu. Jeżeli nie zasubskrybowałeś naszego kanału, proszę zasubskrybuj go, zaznacz dzwoneczek, abyś był na bieżąco. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku serii Tester Produktu. Trzymaj się, miłego dnia.